Boosterki, boosterki! Moje boosterki. Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj otwieramy dwupaki. Dwupaki, które kupiłem sobie w sklepie LootQuest. Tutaj macie uloteczkę. I w dwupakach. W dwupakach znajdują się paczka Darkness Ablaze i paczka Rebel Clasha. Zaraz to sobie wszystko elegancko odpakuję. Ponoć w dwupakach są o trzydzieści sześć procent gorsze dropy niż w paczkach sprzedawanych pojedynczo. Także spróbujemy dzisiaj obalić ten mit, który przed sekundą wymyśliłem sam. Pamiętajcie, Abraham Lincoln powiedział, że siedemdziesiąt pięć procent cytatów z internetu nie jest prawdziwych, także trzeba uważać. I co? Otwieramy. Wszystkie dwupaki otwarte. Co dzisiaj mam nadzieję trafić? Mam nadzieję trafić dzisiaj najbardziej. Crobata V, Eternatusa V Max, ee, Centiskorcha V i V Max. To te karty są bardzo przydatne. Brakuje mi ciągle turbopaczy. Dwóch zdaje się. I przydałby się jeszcze jeden Rillaboom do kolekcji pewnie. No Aniu, jak mi nie spakowałaś Rillaboomów, to będę smutny. Lecimy. Myślę, że będę leciał po prostu tak w kolejności yy, na zmianę. D A B, Rebel, D A B, Rebel, D A B, Rebel. I zobaczymy, jak się to będzie układało. Chciałbym nie spoilerować kodu. To out, to tutaj. cztery za dwa, pierwszy booster. Tam, dam, dam. Jiggly. Dunsparce. Klink. Dobra, dobra, to jest nieistotne bardzo. Duży parasol nie miałem. Pierce przyda się, myślę, do, wal-, do deków mrocznych. Aggron, Holorer, o, Reverse Holor i Volcarona. Nieholograficzna. Rerka. Rebel. Rebel Clash teraz. Rebel. Ale z nas rebele. Dobre boostery. Dobre boostery, proszę. Dobre boostery i jestem szczęśliwy. Wszystko jest szczęśliwe. Voltorb, Sandy, śliczny Vulpix, standardowy. Galarmine, przyda się. Im więcej trainerów, tym lepiej. Durant, Elektro, Palpitoad i Sigilyph nie holo Rerka. No to wiemy już, że pierwszy, pierwszy dwupak był słaby.
Drugi dwupak może być tylko lepszy w sumie. Bo te trainery, które poleciały, nie są, nie są jakieś mega szczególnie grywalne. Kolejny kodzik. cztery za dwa. Sprawdźmy. Larvesta. Hipopopopo. E, Golecik, Skitty, Słodziaczka, ale to nic. Deino będzie Community Day powtórzone. Znaczy nie Community Day, tylko coś tam powtórzone na Deino. Dragon Week. Fluffy, Carnivine, Wimpod i Darkrai Holo. Przynajmniej Holo. Holo to ja e, wrzucam do koszulki. I będę mówił, o, trafiłem Holo. Ale Darkrai może być trochę grywalny. Może, trochę. Co, panie Darkraiu? Będzie pan trochę grywalny? Trochę musi być. Gdzieś tam powinien się pojawić. To na bok, kodzik na bok. cztery za dwa. I cyk. To miałem odłożyć jeszcze. Najsmutniejsza Corsola świata. Toxel. Mister Mime, Gołębie, Heliolis, o, podwójne ostrze, Heracross, Elektrod i jakaś ryba. Słaby booster, słaby! Tu muszą być dobre! Halo policja! Oddajcie mi dobre boostery. Teraz D A B. W takim razie D A B. O, poleciało. cztery za dwa. Gotitita. Lisek, Shelmet. Nieśmiały taki Larvitar, Grimer, Energia, Fletchinder, Kabu. Kabu jest słaby raczej. Staraptor i Golruk. Nieholograficzna karta. Połowa drogi za nami, jedno, jedno holo. To nie jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Połowa drogi za nami, jedno horo. Holo. Czyżby te boostery były oskamowane rzeczywiście? Bronzor, Toxel, Jabłuszko, coś tam, Króliczek. Training Court przyda się, dobry supporter, znowu Doublade, Lombre, Meditite i Ninetales, ładny, ale nie holograficzny. Cały stosik bulku już uzbierałem, a cztery boostery do końca. Ej, gdzie są moje fałki i ten? I moja małpa. Małpa miała być. Przepraszam bardzo, małpę. Żądam i wymagam małpy.
Cztery za dwa. Cyk. Bounsweet. Snubbull. Meltan, Bunnelby, Pars. Energia. Simi Simi. Okej. O, jest Turbo Patch. Dobry booster już. Torchic. Centiskorch V. Tak jest. Tak to się robi, moi drodzy. Nareszcie. To teraz V-Maxa jeszcze poproszę. Do tego Centiskorcha V. Jeszcze V-Maxik by się przydał. No to w tym boosterze nie będzie V-Maxa, bo to jest booster Rebela. Tu może być małpa w V-Maxie. Kodzik na bok, cztery za dwa i proszę bardzo. Słucham Państwa badawczo. I jabłuszko, czapeczka, Magikarp. No dobra, Pelipper, Bronzong, Nugget, Spiritomb i Eldegoss w full arcie. No, ten dwupak był dobry. Proszę bardzo, takie ładne. Takie ładne i do tego takie grywalne. Eldegoss full arcik, proszę. Proszę. Ma pan to w Polsce? Masz to w Polsce? Ma, no, masz to w Polsce, bo w Polsce jest. Bardzo ładny, bardzo ładny. Dobrze. Dobrze, dobrze. Kodzik na bok. Ostatni. No to ostatni, na koniec najlepsze. cztery, dwa, tutaj. To na bok miałem dawać. Darumaka, Sentret, Rowlecik, Spinarak, Energia. Jest Turbo Patch, mam komplet Turbo Patch, będzie grane. Dartrix, Staravia, Klink i Excavalier. To nie jest dobra karta. No to tu musi być małpa. Halo, policja. Poproszę, poproszę o małpę. Dajcie mi małpę. To jest taka wodna, lodowa małpa, ale to nie o to chodzi. Nie o to chodzi. E, Darumaka, czapeczka, Side, Nosepass, Wingull, energia, wiaderko wody na ochłodzenie, stadion i nie holo. Probopass kończy tę zabawę. Także trafiamy to, co jest dobre. Trafiamy to. Trafiamy to. I dwa turbopacze. W sumie to tyle, jeśli chodzi o dobre dropy. Wraca stary Dominik, jeśli chodzi o openingi. Czyli nie, za, nie najlepiej. Może nie najlepiej, ale jako tako. Dziękuję wam bardzo. To byłem ja, Dominik. To byliście wy, widzowie Dominika. I randomy, które nie subują. Pa, pa!